Siema, siema, to Torii. Ostatnio wydarzyła mi się mega dziwna sytuacja w Brawl Stars. Mianowicie napisał do mnie pewien typ, zaraz wszystko wam pokażę co i jak. I chłop twierdzi, że włamał się na moje konto i mi je zhakował. <laughs> Jest to chyba raczej jakiś kidos, bo wątpię, żeby ktoś normalny mi po prostu wszedł na konto, zdobył hasło i tak dalej. Jest to raczej niemożliwe. Ale udało mi się umówić z tym typem dzisiaj na Discordzie i zobaczymy, czy rzeczywiście tak było i co on nam powie. <laughs> Od razu was ostrzegam, że może to być dosyć dziwny typek, więc życzcie mi powodzenia i zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę się poświęcam. Rzadko kiedy gadam z takimi typami, boję się, co on tam będzie gadał, co on będzie wyrabiał, więc każdy teraz zostawia łapkę w górę i myślę, że może być trochę śmiesznie. Walnijcie też suba na moim kanale, bo to jest bardzo ważne, mordeczki, żebyście byli z wszystkim na bieżąco. Ja tutaj bardzo często wrzucam jakieś fajne odcinki, subskrybujcie kanał Torii i Torii dwa, wtedy nic nie przegapicie i z góry dziękuję każdemu. Napiszcie jeszcze w komentarzu, w jakim klanie w Brawl Stars jesteście, to postaram się przypiąć wam serducho. Ja jestem w klocach Spike'a, mój klanik, polecam, na razie jest trzydzieści na trzydzieści, ale na pewno za niedługo się zwolni miejsce. Ogólnie ten typek napisał do mnie na moim Instagramie Torii i ty, więc ktoś, kto mnie tutaj nie obserwuje, to polecam wbić i mnie zaobserwować, bo wy też możecie do mnie pisać na Instagramie, każdy może. Ja staram się odpisywać moim widzom, link macie w opisie, albo po prostu wpiszcie sobie Torii i ty przez dwa i i wam wyskoczy. No dobra widzowie, a teraz przechodzę już do Instagrama i pokażę wam konwersację z tym gościem najpierw, no i później się umówimy na Discorda i się połączymy. Zobaczcie, ogólnie ten typ ma tutaj profil jakiś nad Brawlhack. Już to mi wygląda dosyć dziwnie i podejrzanie, bo kto normalnie nazywa się Brawlhack? <laughs> Jest to najprawdopodobniej jakiś haker, ale wątpię, że on był prawdziwym hakerem. I zobaczcie, napisał do mnie: siema frajerze, <laughs> łatwo było się włamać na twoje konto. I chłop wysłał jakiegoś screena, yy, gdzie jest moje konto normalnie pokazane. Co jest grane w ogóle? Gdzie jest screen, jak, tak jakby jest w menu i tam jest Penny, nie? Yy, tak jak ja mam na przykład tutaj teraz, o, coś takiego wysłał. Tylko problem w tym, że nie mogę wam tego dokładnie pokazać, bo jest słaba jakość, ale no widzicie, że coś takiego wysłał i tam jest mój nick Król Torii pierwszy. Yy, no i ja mu odpisałem, przecież to jest screen z mojego odcinka pewnie, iks de. Yy, no i on napisał, właśnie nie, udało mi się wbić na twojego maila. Albo nagrasz ze mną odcinek, gdzie się zareklamuję, albo pożegnasz się z kontem. <laughs> I chłop mi tu grozi, czajcie? Chłop mi, widzowie, grozi, że mi konto usunie, no nie mam pytań. Więc troszkę go tutaj wyśmiałem, ale z drugiej strony pomyślałem, że to może być ciekawe na tym odcinku, jak z nim będziemy gadać, bo co to jest za chłop w ogóle? No i odpisałem mu, no dobra, to podaj Discorda, w sumie śmiesznie będzie, se nagram odcinek z tego, jak próbujesz kłamać. I chłop nawet już nic nie odpisał, że kłamie, że nie kłamie czy coś, tylko po prostu podał Instagrama. Ja wam tego Instagrama, tutaj, nie Instagrama, tylko Discorda. Ja wam tutaj zamarzę to, żebyście jego nie dodawali, mu coś nie pisali, bo dziwny jest typek, nie ma co mu tutaj atencji nabijać. No i widzowie, ja teraz y, łączę się zaraz z nim na Discordzie i jak się już z nim połączę, to będziemy się widzieć. A więc dobra widzowie, jestem już na Discordzie połączony z tym gościem. <laughs> No i sprawa wygląda tak, że jestem też z nim w Brawl Stars. I chciałem się ciebie zapytać, czemu w ogóle masz nick Nat? <laughs> Czemu się w ogóle podszywasz pod y, hakera, o którym nagrywałem odcinek? Przecież dobrze wszyscy wiemy, że to nie ty nim jesteś. <laughs>
Jak nim nie jestem? Ja jestem tym hakerem.
Świetny w ogóle klanik, Palion i Kati.
Nie no, ale powiem ci, powiem ci szczerze, no, no nie ma szans, widzowie, no sami zobaczcie, chłop myśli, że jestem hakerem, który potrafi niszczyć konta innym.
No, super jest.
No, no nie, pewnie obejrzał sobie mój odcinek i się podjarał i chce być jak on.
No. Ja potrafię się włamać na każde, na każde konto w Brawl Stars.
Dobra, weź człowieku, tak gadasz, a...
Mam skrypt kupiony.
<laughs> No ale to nie da się takiego czegoś zrobić, powiem tak. Yy, myślisz, że jesteś fajny, bo będziesz nas straszył. No dobra, ale no to jak to dokładnie zrobiłeś, że się wbiłeś na to moje konto? Bo ja jakoś nie dostałem żadnej wiadomości na maila, żeby ktoś wszedł na moje konto nowe, a powinienem dostać coś takiego.
Kupiłem taki skrypt, gdzie mogę znać każdy mail i mogę się włamywać na maila. I po prostu usunąłem maila z włamaniem. I tak się włamałem.
Tak, tak. Yy, na pewno, na pewno. <laughs> Czyli mówisz, że w każdej chwili możesz wejść na moje konto i sobie grać na nim, tak?
Tak, w każdym momencie.
Tak? A teraz na przykład byś też mógł wejść, jak ja jestem, żeby mnie wywaliło, żeby był dowód?
Mógłbym wejść, mógłbym.
No to dawaj, wejdź, zobaczymy, czy mnie wywali, jak taki cwany jesteś. Czy pewnie powiesz, że nie.
No to...
No, dawaj, dawaj.
Nie no, nie będę ci psuł filmu, wiesz o co chodzi.
<laughs> Haha, na pewno, no. Widzicie widzowie, jak ten...
No nie będę ci filmu psuł.
Jak ten chłop kręci w ogóle? Nie, no dziwny jesteś typie, naprawdę, powiem ci tak, naprawdę jesteś dziwny. Już samo to, że gapia, zgapiasz nazwę od hakera, już mogłeś sobie swoją jakąś wymyśleć, no ale dobra, mniejsza o to. Yy, powiem ci tak, skoro jesteś taki cwany i tam mi pisałeś w ogóle o, na Discordzie, żeby zareklamować yy, swój kanał yy, na moim odcinku, możemy się tak umówić. Jeśli wygrasz ze mną gierkę, no to wtedy zareklamuję twój kanał i zagramy sobie jeden na jeden na Penny i zobaczymy, czy jesteś taki cwany, bo tam też pisałeś, że w ogóle nie umiem grać w Brawl Stars i tak dalej, tak?
No bo nie umiesz.
Podtrzymujesz te słowa?
Podtrzymuję.
O, tak jesteś cwany, dobra, no to zobaczymy zaraz. E, to poczekaj, ja stworzę bitwę dla znajomych i lecimy jeden na jeden, a wy widzowie kibicujcie, teraz wszyscy piszemy w komentarzu Team Torii, żebym go pokonał, bo widzicie, że chłop za dużo pozwala. Ile on ty masz w ogóle pucharków, człowieku? E, no chłop ma tysiąc pucharków, no i mi tu będzie.
Tysiąc sto.
Nie no wiadomo, pucharki nie grają, okej, zgodzę się z tym. E, może mieć skilla mając mało pucharków, ale myślę, że ten chłop nie ma skilla, że jest on po prostu botem. Dobra, dobra widzowie, więc ja już stworzyłem specjalną gierkę z tym typem i bierz Penny, od razu mówię, bierz Penny i co najważniejsze, nie bierz do niej e, tego Gearsa, e, w którym, czyli tego fioletowego czegoś, z tarczą, bo wtedy będziesz miał więcej H P. Ja też tego nie biorę. Weźmy sobie na przykład widzenie i prędkość, żebyśmy mieli to samo, spoko?
Dobra, ale w ogóle tam chciałem ci powiedzieć, że jak skończysz nagrywać, to ci klan zniszczę, nie?
Dobra.
Tak dla... żebyś wiedział, tak.
Po co to robisz? Weź, nawet mnie nie strasz, człowieku. Zresztą ty nie masz dostępu, od tego zacznijmy. Nie masz dostępu do mojego konta, więc mnie tu nie strasz. I teraz przesadzasz.
Mam skrypt.
Nie, nie masz żadnego skrypta, ja ci w to nie wierzę, po pierwsze. A po drugie, zostaw mój klanik Kolce Spike'a w spokoju, bo to jest klan, który jest bardzo długo i tylko mi go spróbuj zniszczyć, typie. Oj, to nie będzie fajnie. Dobra, ja ci teraz...
Ale czemu ty mi grozisz, frajerze? I ty mi grozisz! Mi!
O kurde.
Mogę ci zawsze konto usunąć w każdym momencie.
<laughs> Ale się chłop odpalił, on myśli, że ja się go serio boję. Dobra, dawaj to ready i sprawdzamy. No dobra widzowie, więc giereczka wystartowała, proszę kibicujcie mi, bo ten chłop się naprawdę odpalił i mnie wkurza. No i nie chcę mu dać tej satysfakcji, żeby mnie rozwalił. Co ty sobie chłopie myślisz, że mnie będziesz wyzywał?
Ja sobie jeszcze cheaty odpalam. Tak o.
Nie ma żadnych cheatów, przecież mamy grać tutaj sprawiedliwie. Yy, tak jak mówiłem, nie, nie zbieraj żadnych cubów i się nawalamy na zero, żeby było sprawiedliwie, dobra.
No co jest sprawiedliwie.
Więc...
Kupiłem, kupiłem cheaty, więc mnie stać, więc no.
Co za klient w ogóle odklejony.
Niesprawiedliwie.
Nie, widzowie, <laughs> nie zwracajcie na niego uwagi. Gość jest naprawdę mocno odklejony i musimy mu sprowadzić łomot. Tylko gdzie...
Jak nie zwracać uwagi?
Gdzie ty jesteś?
Ja tu wygram.
Chłop chyba jest niewidzialny.
Ja? Na środku.
<laughs> Na środku jak? Nie widzę cię, ja jestem na środku centralnie.
No jestem jeszcze niewidzialny, odpaliłem haki.
<laughs> Co za człowiek w ogóle, widzowie? Czy wy to widzicie, co tu się dzieje? Nie no, życzcie mi powodzenia, proszę, bo to jest niemożliwe.
No serio.
Gdzie on jest? Może... O, no czemu ty masz szesnaście gemów?
No, tak.
No wywala...
No mówiłem ci.
Czemu? Mówiłem ci, że nie zbieramy Power Cubesów.
No mówiłeś, ale nie rozkazałeś.
No co ty odwalasz w ogóle, człowieku? Mieliśmy grać tutaj wyrównaną gierkę normalną, a ty takie coś odwalasz.
No było wyrównane.
Ja nie mogę, gościu, mieć szesnaście cubów, a ja zero, tak ja miałem z tobą wygrać.
No normalnie, musisz skilla trochę użyć.
Nie, widzowie. Nie zaliczamy mu tego, nie, nie promuję jego kanału, takiego czegoś ci nie zaliczę.
No jak nie zaliczasz?
Dam ci jeszcze jedną szansę. Gramy, nie zbierasz teraz Power Cubesów. Jak zbierzesz, to w ogóle się rozłączam z tobą i kończę ten odcinek, nawet tego nie wrzucam. Więc nie zbieraj...
O fajnie, fajnie, fajnie.
No, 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 nie bądź taki cwany, bo tak to masz szansę, że cię zapromuję, więc siedź cicho i postaraj się wygrać bez cheatowania, normalnie. I tak jak mówię, nie bierz tarczy i nie zbieraj cubów. I lecimy z gierką, zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Mm.
Zgadzasz się?
No, zgadzam się. Niech będzie.
No dobra, no to dawaj, zobaczymy. No więc dobra, widzowie, teraz się już naprawdę muszę skupić, mam nadzieję, że on mnie tym razem nie oszuka. Yy, zobaczymy, no, mówiłem mu, żeby nie brał tej tarczy i mówiłem mu, żeby nie zbierał cubów. Ciekawe, czy się posłucha. Ja mam pięć tysięcy siedemset H P, tyle wygląda właśnie bez tarczy, jak się ma. Zobaczymy, gdzie on w ogóle jest. Od razu idę tam na drugą stronę, bo znając tego chłopa, gdzieś znowu tutaj będzie węszył przy Power Cubesach. A chcemy go... No przestań, miałeś nie zbierać, gościu, Power Cubesów, obiecałeś mi coś!
No obiecałem, ale miałem palce, miałem palce ym, złączone.
Ja cię jeszcze pokonam! No, palce, palce, dobra, weź, człowieku, wywalaj, nie, no nie da się tak grać z takim gościem.
No. Łatwo, no, łatwo.
Chłopie, oszukujesz, możesz...
Co ci mogę powiedzieć? Skilla nie masz.
No jak nie mam skilla, jak ty sam zbierasz Power Cubesy, to pokaż tego skilla i grajmy normalnie bez Power Cubesów, a nie, że takie coś odwalasz, człowieku.
Ale Power Cube są po to dodane są do gry, żeby ich używać.
No ale to miejmy ich tyle samo, a nie, że ty masz cztery, a ja zero. A wcześniej szesnaście.
No to musisz nazbierać.
Ale mówiłem, ustalaliśmy, że nie zbieramy, no. Co za chłop odklejony w ogóle, widzowie. Nie, no powoli mnie już wkurza, serio.
No jak ustalaliśmy? Ja nic takiego nie słyszałem.
Ja nie mogę. Daję ci ostatnią szansę teraz. I teraz ani nie bierzesz tarczy, ani nie zbierasz cubów. I startujemy z gierką.
No dobra.
No, mam nadzieję. No więc dobra, widzowie, serio, mam nadzieję, że teraz ten chłop mnie nie oszuka, bo to już jest masakra, co on odwala w ogóle. Strasznie wkurzający typ. Ja się ostatni raz chyba zgadzam na y, zapraszanie takich ludzi w ogóle na odcinek i na Discordzie z nim gadanie, bo tylko mi chłop ciśnienie podnosi. No, więc lecimy. Gdzie on jest?
Nie no jak to? Przecież ja tutaj fair gram wszystko.
Co tak mu... Tak, tak, my widzimy wszyscy, jak grasz fair. Yy, widzowie, no jak też sądzicie, że on jest hakerem, to napiszcie w komentarzu, bo no chyba nie tylko ja to widzę. Dobra, gdzie ty jesteś, gościu?
Dobra, na konto ci się włamać czy co?
<laughs> Weź, człowieku.
Mam skrypty kupione.
Daj spokój z tymi twoimi skryptami, tak tylko straszysz, straszysz, a nic nie robisz. O, ale jest, jest postęp, nie zbierał cubów. Tylko gdzie ten chłop siedzi teraz? Gdzie ty jesteś? O, jest tam, jest tam, jest tam, widziałem go. Gdzieś tam w krzakach siedzi, okej. Ej, czekaj, czekaj, ile ty miałeś H P?
Czekaj, czekaj.
No pięć tysięcy siedemset.
Pokaż. Wychodź z krzaków.
No ale nie muszę ci udowadniać.
Wychodź z krzaków. Czy ty wziąłeś tarczę?
Nie wziąłem tarczy.
Wychodź, wyjdź na chwilę z krzaków. sześć tysięcy trzysta H P, widziałem.
Nie, nie, nie mogę.
sześć tysięcy trzysta H P masz, chłopie.
Nie no, nie widziałeś.
Mówiłem, nie bierzemy tarczy, a ty znowu ją wziąłeś. Ty, nie wiem, człowieku.
Ale nie zbieram, nie zbieram power cube'ów.
Ale tobie się nudzi coś w życiu? Ty nie umiesz normalnej gierki zagrać?
No nudzi mi się w wakacje.
Bez oszustwa? No właśnie widzę, właśnie kurde widzę. Dobra, dostał, lejemy go widzowie z tą tarczą. Trudno, ja go muszę rozwalić.
Dobra, co ty tam gadasz? Ja zaraz mogę zrobić tak, że się włamie, włamie ci na konto i przegrasz automatycznie.
Co za gość. No, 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 tylko spróbuj.
Bo cheaty odpalić.
Dobra, człowieku, co ty umiesz, co ty umiesz, chłopie? Tak tylko straszysz.
No ja wszystko umiem.
Tylko tak straszysz, że niby coś zrobisz, a nic, nic nie robisz.
W porównaniu do ciebie dużo umiem.
Nie, muszę widzowie przed nim uciekać, bo ma dużą przewagę. Ale patrzcie, mamy tyle samo H P teraz. I mogę rozstawić tutaj mój ult. Dawajcie, robimy go!
Nie, co ty gadasz, co ty gadasz, co ty gadasz?
Widzowie, lecimy z tym typem. Jak ja go pokonam z taką stratą, bo on ma tutaj dużo, kurczę, więcej ode mnie H P jednak na tej tarczy.
Jakie dużo, tylko o, o jakieś sześćset więcej.
<laughs> No, tylko sześćset przecież, co to jest? Co to jest, mordeczki?
No tylko sześćset, no co to jest sześćset?
Dawać, dowalamy go, patrzcie, jak ma mało H P! Chłopiec do porobienia!
No co to jest sześćset H P?
Dawać, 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 teraz skupienie! No to jest!
No no nie no! Cheatów zapomniałem włączyć.
Porobiłem tego typa! <laughs> No i pięknie!
Dobra, to się nie liczyło, cheatów zapomniałem włączyć.
Co się nie liczyło? No porobiłem cię normalnie, jeszcze miałeś przewagę.
No cheatów zapomniałem włączyć.
<laughs> Jaki typ, widzicie widzowie, oni tak tylko dużo gadają, a są robieni później. <laughs> Cheatów zapomniałem.
No nie włączyłem cheatów.
Przestań z tymi cheatami. Dobra chłopie, ja cię chcę nauczyć jedną rzecz z tego odcinka, żebyś wiedział. Kończ z tym cheatowaniem. Zacznij grać normalnie, poszkol się trochę w Brawl Stars i będzie wszystko spoko. I w komentarzu, czy dajemy mu za jakiś czas w kolejnym odcinku następną szansę i jeszcze z nim coś nagramy, czy nie chcecie go więcej, bo chłop trochę przesadza, ale może wam się to spoko ogląda, więc wy zdecydujcie. Ja dziękuję strasznie za dotrwanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i suba i że według was to ja wygrałem. <laughs> Z góry dziękuję. No i trzymajcie się w kolejnych odcinkach.
Nie wygrałeś, co ty gadasz?
Dobra, skończ, skończ typie już. Yy, trzymajcie się do kolejnych odcinków. Siemano!